Na program zapraszają hostersi, czołowy dostawca specjalizowanego hostingu w Polsce. Zacząłeś od Londynu. Kiedy to było? Kiedy uruchomiliście CookFu na rynku brytyjskim?
Trudno mówić o takim wielkim uruchomieniu, bo to też nie było tak, że my chcieliśmy zrobić wokół tego bardzo duże zamieszanie i powiedzmy taki wybuch jakiś, patrzcie, jest CookFu.
Mhm.
Rozwijamy nasz produkt według takiej metodologii lean, zwinnej, czyli po prostu robimy w ten sposób, że najpierw mniejsza grupa, wyciągamy wnioski, budujemy coś, coś rozwijamy, znowu walidujemy na rynku, znowu badamy wyniki i rozwijamy. Także stopniowo rozwijaliśmy to w Londynie, wyciągnęliśmy bardzo dużo wniosków. I Londyn był dla nas trudnym jednak tym materiałem. Bardzo dobrze go spenetrowaliśmy, sprawdziliśmy to, co chcieliśmy. Te, te oferty zaistniały w CookFu, klientów zdobyliśmy kilku, tak, ale tą poczt-, ta poczta pantoflowa jeszcze nie była przez nas mocno wyeksploatowana, nie, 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 jakby nie, nie ma jakichś tam super genialnych wyników. Jest to na etapie takiego znowu wycią-, wyciągnięcia wniosków, walidowania i zaraz będziemy znowu uderzać. Czyli to, to w ten sposób rozwijamy.
A ile restauracji bierze udział, w cudzysłowie, w waszym programie, tak? Czyli ile restauracji można znaleźć przez CookFu w Londynie?
Znaczy ja myślę, że w Londynie. W Londynie można znaleźć już w tym momencie kilkadziesiąt restauracji, takich restauracji, które, z którymi udało nam się nawiązać współpracę w sposób docelowy, czyli że oni jednak coś wrzucają z, z, automatycznie sami, bez naszego udziału, to jest kilka. Bardzo trudno jest dotrzeć w Londynie do osób decyzyjnych, które by ten sposób marketingu u siebie w-, chciały wdrażać. Co więcej, jest też rynek nasycony sie-, sieciówkami. W związku z tym gdzieś tam ta piramida, po której trzeba się wspinać, żeby dotrzeć do osoby, żeby osoba podjęła decyzję ta, która powinna, jest dużo dłu-, dłuższa i tutaj praca jest prowadzona, będzie prowadzona jeszcze przez, przez, na pewno przez długi czas, a tymczasem po prostu te doświadczenia, które, które były jak najlepsze, przenosimy na, na grunt tutaj polski w Warszawie.
Czyli Was interesują i zarówno takie oryginalne restauracje, jak również sieciówki.
Tak, dokładnie. To znaczy chcemy, żeby oferta była różnorodna, ale, ale to nie, chcę, nie będziemy się zamykać tylko do bardzo ekskluzywnych, super niespotykanych ofert. Chcemy, żeby po prostu można było coś w okolicy sobie wybrać, cokolwiek na co ma się ochotę, ale ważne, żeby ten wybór był. W tym momencie większość osób wybiera po prostu na, ten, te najszybsze rozwiązania.
fast foodowe typowe.
Okej, to teraz porozmawiamy, jak to działa. Jest aplikacja na telefonie i chciałabym porozmawiać na temat tego, jak to wygląda z perspektywy właściciela restauracji, jak również użytkownika.
Mhm. Mhm. Okej.
Jeżeli chodzi o właściciela restauracji, to jakie on ma profity z tego, że ym, nawiąże z Wami współpracę?
Mhm. Po opublikowaniu oferty przez danego restauratora, takie, taka, która, która rzeczywiście wynika z, jakby, z jego, z jego pomysłu stuprocentowo, z, tak, z tego, że on chce to akurat promować, jest po pierwsze opublikowana w serwisie online, który jest powszechnie dostępny, jest dostępny z aplikacji mobilnych, które też mają pewne ciekawe funkcjonalności, które mają, mają potencjał takiej noś-, nośności tych, tych, tych ofert. Po trzecie, sami staramy się promować tą jedną wybraną ofertę kanałami społecznościowymi, które obraliśmy, i również inwestując w reklamę wykupioną w AdWordsie, na Facebooku, posługując się kontentem dostarczonym nas, nam przez, przez restauratora. Troszkę tak nawiązujemy gdzieś tam do tych mechanizmów. Powiedzmy, że to jest taka gazeta trochę cotygodniowa, codzienna, te CookFu, gdzie można znaleźć te ogłoszenie, albo taki Twitter restauracyjny, coś w tym rodzaju.
No dobrze, ale jeżeli jestem aktywnym restauratorem i chcę dbać o swoich klientów, jednocześnie uaktualniać moją ofertę codziennie, to ja muszę więcej zapłacić, czy w związku z tym, że moja aktywność jest wzmożona, to Wy to premiujecie? Czy to jest tak, że kupuję jakiś rodzaj abonamentu miesięczny, czy w ogóle to jest za friko?
Powiem szczerze tak, że nasz pomysł w momencie jakby konstruowania całego produktu był taki, żeby to był właśnie abonamentowy model. W tym momencie jakby marka też nie jest na tyle znana, żeby jednak restauratorzy na to się decydowali. Póki co wszystko jest darmowe. Ta metod-, ta metodologia, ta metodologia Lean otworzyła nam oczy na to, że nie musimy się zamykać w jednym założeniu.
Czyli budujecie sobie bazę tak naprawdę.
Zróbmy tak, jak rynek nam pozwoli najlepiej się w nim odnaleźć. Może będzie tak, że, że będziemy premiować oferty, które właśnie będą przez restauratorów, na którym restauratorom będzie zależeć, będą chcieli zapłacić za to, żeby po prostu być wszędzie widoczni w całym mieście, a nie tylko na przykład tam, gdzie użytkownik jest. Może być to model taki, w którym restaurator wysyła ogłoszenie do wszystkich użytkowników w tym mieście, bez względu na to, która jest godzina, tak? Także mamy, mamy wachlarz możliwości. Na razie chcemy do nas przekonać po prostu klientów, że, że jesteśmy fajnym partnerem, że jesteśmy kimś, kto troszczy się o ich jednak interes, a nie tylko swój, w przeciwieństwie zazwyczaj do zakupów grupowych.
Program oglądaliście dzięki Hostersom, czołowemu dostawcy specjalizowanego hostingu w Polsce.